To co panowie, działajcie, działajcie. Będziemy w temacie, nie? No także witajcie wszyscy, wszyscy w kolejnym odcinku.
Siema.
Arecki tutaj ten będzie pryskał od wołka, od spichlerza i od jakiegoś tam jeszcze innego. Nasz magazyn, garaż, warsz, znaczy warsztat to jest obok, tutaj za ścianą, tutaj mamy magazyn taki właśnie zbożowy na teraz, a tak ogólnie no to się maszyny trzymało. Posprzątaliśmy w sumie już w środku. Teraz opryskamy od wołka, od tych innych robaków i będziemy sypali później tutaj pszenżyto. No i co? Tutaj była ściana dzieląca, bo wcześniej była tam pszenica, tak jak idzie o ta ścianka. Między drzwiami była pszenica, tu było jakieś tam inne zboże, już nie pamiętam, była mieszanka. A w zeszłym roku było tak, że było po całości mieszanka, tylko że przedzielone. I tutaj była też ściana zrobiona, jak te beczki stoją i przy tym murku, o tak, sorry, że palcem pokażę. I były nawalone mieszanki tak, o tak, o tak, o, wysoko, dużo było mieszanki. <clears throat> Tak się przygotowaliśmy tutaj na pszenżyto, że właśnie też będzie dużo i, i zrobimy tutaj ścianę. To, co była tutaj na środku, przeniesiemy. We dwóch to jej nie szło ruszyć, to ciągnikiem ją wyciągnęliśmy. Ale no nie będzie tyle tej, tej, tego pszenżyta. Także na razie nie tego, nie, po prostu nie, nie stawiamy ściany, chyba że później po prostu jak wsypiemy, to się przestawi ją w którymś innym miejscu i się dosypie jakieś inne zboże, ale to pewnie raczej nie. Yy, I co? No tamte, jak nie te, tylko te drzwi miały być za, zastawione, tak jak w zeszłym roku. Miało służyć to jako taka zapora i wtedy sypać do oporu. Ale nie, nie będzie chyba takiej potrzeby, jeżeli chodzi o pszenżyto. W tym roku trochę też zbóż mniej będzie, no i no i nie będzie w sumie więcej miejsca jest, no bo zeszło zboże z zeszłego roku praktycznie, no i tamte dwuletnie, co było w zeszłym roku, jak kosiliśmy, to też nam przeszkadzało i po prostu jest wszystko, wszystko jest zmielone praktycznie rzecz biorąc, jest więcej miejsca i nam nie będzie zawadzało stare zboże. Fajnie by było, jakby tutaj nie było tych opon, tych gratów wszystkich paliwa, byśmy sobie zrobili tutaj też magazyn, byśmy podzielili na trzy części albo na dwie, a nawet jak nie, to na jedną. I można byłoby sypać. Szkoda też z drugiej strony, że to jest garaż. Szkoda go na zboże, no bo wiadomo, można byłoby wtedy postawić maszyny. Kiedyś tu stałe, stały. Renówka stała, stał yy, farmer tam obok w warsztacie, tam piec jest. Stał, stała trzydziestka, stała prasa. Kosiarka też była nawet kiedyś garażowana tutaj. M T Z.
Wszystko było garażowane, ale kiedyś wiecie, znaczy wszystko, nie wszystko, mniej maszyn było, nie było tyle zboża. Bo to było tak, że kiedyś mieliśmy świnie, to było dużo zboża i było dużo, no na, na nasze areały wtedy. Tam połowa tam gdzieś z dwadzieścia hektarów zboża i reszta trawy. Kiedyś, kiedyś, a później się zmieniło, bo już świn nie hodowali, nie tego nie hodowaliśmy, nie trzymaliśmy, to było tak, że przeszliśmy bardziej na trawy, bo zwiększyliśmy stado krów. I tam praktycznie przez jakiś tam okres czasu nie było w ogóle zboża, bo wszystko było w trawach, żeby starczało, a no nie było gdzie za bardzo tego zboża posiać. No i kupowaliśmy śrutę, kupowaliśmy tam zboża, nie kupowaliśmy, ale głównie śrutę. Tam trochę mieliśmy tego zboża, tam może dwa trzy hektary, tak tylko, wiecie, przez te jakieś tam trzy lata, żeby, żeby było. No i się kupowało tą śrutę, ale kiedyś były inne ceny trochę, to jeszcze można było sobie na to pozwolić, a teraz to jakoś nie wyobrażam sobie tego. No ale jest pola, to za to można posiać. No i potem jak doszło tego pola właśnie, to już też zaczęliśmy siać coraz więcej zboża, było siedem hektarów, później było dziesięć, później czternaście, później dwadzieścia. W zeszłym roku było już tam trzydzieści kilka, najwięcej mieliśmy chyba trzydzieści osiem, ale troszkę teraz zmniejszyliśmy, no bo tej, tego zboża nam tyle nie potrzeba, a, a po prostu zeszliśmy na kukurydzę w zeszłym roku, na ziarno. Może będzie lepszy biznes niż na zbożu, jeżeli chodzi o sprzedawanie na, na, nasz, na naszych ziemiach, bo u nas to wiecie jak to jest. Piaskownicę można produkować, nie? Majster.
Jo.
I dlatego też tak pomyśleliśmy, że może lepiej pójdziemy w kukurydzę. W rzepaki się nie pchamy na razie, bo dużo przy tym zachodu, dużo razy trzeba z opryskiwaczem wjeżdżać, a my mamy i tak dużo usług, nawet bardzo dużo. Zresztą sam Marek o tym wie. I do tego też roboty w oborze i o, w obejściu. Także lepiej trochę może swoje bardziej zadbać niż aż tak się poświęcać. Znaczy poświęcać, nie poświęcać, ale po prostu czasu. Na wszystko trzeba czas, a, a już tego czasu to nie ma, trzeba dobę byłoby wydłużyć. Dlatego z tymi rzepakami też nie, nie szalejemy, a po prostu też nie mamy za bardzo do końca tak gdzie posiać na jakichś tam piaszczurach, no to tak, tak wiecie, to lepiej kukurydzę chyba posiać, lepiej sobie planuję. W sumie nie wiem, no bo rzepaków nie sialiśmy, ale, ale z tego co widzę, jak tutaj <laughs> koledzy sieją, no to dużo jest zachodu. Jak ma się krowy, no to sami wiecie jak to jest. Jest dużo, dużo roboty i jeszcze później te pryskania, nie pryskania, to naprawdę jest od groma roboty.
Jak na rzepak to i trzeba opryskiwacz, czy trzeba
No i na rzepak no trzeba lepszy, no też dużo razy się wyjeżdża, no to nie będziemy takim pizdrykiem małym jeździć, a nie będę siał przecież dwa hektary rzepaku, bo to mi jest bez tego, <laughs> bez sensu. Jak już posiać, to posiać. Większy areał jakiś, nie?
No z trzy.
<laughs> Nie no, tak samo jak z kukurydzą, no co, jak na ziarno, co będę gdzieś gonił kogoś, prosił, żeby pojechał, skosił mi hektar albo dwa, cholera wie gdzie. Jak już posiać, no to wiecie, no jak jest możliwość, no to trochę więcej, no chyba że koło domu i jest blisko czyjaś, no to wtedy przy okazji, nie, że tak się wyrażę. Tu garaż dwa tysiące siódmy rok postawiony, tak tynkowany, widzicie, co zostało, jakaś
Ale tynki to
no zaprawa, to wiecie, każdy tam rzucał i rzucał. Nie, to po prostu no takim typowy, no magazyn, nie magazyn, ale typowy właśnie warsztat na, znaczy warsztat i garaż na przechowanie maszyn, ale wiecie. Teraz, teraz już się tego nie przechowuje, bo się zboże przechowuje, ale dlatego tutaj chcemy wsypać pszenżyto, bo jak będzie dobra cena, to sprzedamy i wtedy można coś schować, wjechać, czy nawet jak nie, no to będzie już wtedy wolny garaż i cokolwiek tu można zrobić. A tak to jakby były mieszanki, a nie szły, a dużo ich było, no to do tej pory, ile, z miesiąc temu sprzedaliśmy ostatnie mieszanki stąd? No gdzieś tak, no to wiecie, do tej pory było tu zawalone wszystko. To dzisiaj tak naprawdę posprzątane jest już na, można powiedzieć, na tip-top. No tutaj big bagi, jakieś tam parę rzeczy leży na podwórku, no bo stąd wyniesione. Są i to big bagi tak na folię będą. No i to beczki z, poprzestawiane, to wszystko ogarnięte. Tutaj mamy sześć i pół metra w środku i gdzieś, myślę, od ściany do ściany, od tamtąd dotąd sześć i pół metra w środku, tak mniej więcej. I na długo się wiem, z, teraz z osiem będzie do nasypania zboża, nie? Już do beczek, tak myślę. I także plan jest postawić wiatę, już jak mówiłem, już na jesieni miała być ta wiata, tylko jeszcze słupów nie wylaliśmy. Ale jak już słupy się wyleje, to już wtedy pomału coś tam będzie się rzeźbić, tylko trzeba mieć czas.
i ludzi.
I ludzie, a ludzie to wiecie, w Chinach dużo, tylko u nas jakoś nie ma. No nic, dobra. Taki odcinek luźny, lecimy sobie zaraz tutaj ze zbożem, tylko niech to odparuje ładnie. I teraz pewnie pojedziemy po kukurydzę krowom przywieźć, uwiązać, no i później wieźć. Ciekawe, ja jestem ciekaw, ile tego zboża jest na tych przyczepach, ale wygląda tak całkiem, całkiem. Na tej naszej to sporo jest, no bo tam z cztery i pół tony powinno być, tak myślę, bo ona jest uwalona dobrze. Cztery, no cztery, niech będzie cztery, na tej drugiej ze trzy i tam.
To wujka też pełna.
O, tamto nawalone jest konkretnie, ty. Pewnie Lambo to tak mruczało miejscami.
No jak? No musiała na trzynaście schodzić w górkę.
No to, to wiesz, jednak trochę ton ma, nie? Przyczepa cztery tony jedna, druga prawie dwie.
To masz pięć i pół tony załóżmy, no i plus zboża te czternaście, no to masz dwadzieścia ton tak plus minus ładunku. Tam osiemnaście, dwadzieścia niech będzie, no, nie, nawet nie, ale to jednak jest. Jest to ciągnąć, to tak się zdaje, ale to kurde masa. Przecież to nie, był, nie było takie brzydkie. Co by nie było. Dobra, widzimy się niebawem, bo tu trzeba działać. Działajcie, działajcie panowie. Będziemy w temacie. O, taka sytuacja. Taka sytuacja. Mamy tutaj, o, magazyn posprzątany fajnie, jak mówiłem. I co? I e, mamy tutaj nasypane pszenżyto. Ładne pszenżytko. Tak jak mówiłem. trzynaście i sześć, trzynaście i osiem, czternaście i cztery wilgotność z trzech przyczep, także średnia wyszła czternaście i jeden. Jest ok, nic tu się nie dzieje, nie grzeje się te pszenżyto. E, teraz wczoraj, co dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy sobotę. Wczoraj, czyli w piątek, tata mie-, mierzył żyto. No z kłosa wiadomo, trochę to inaczej wygląda, ale ma czternaście i cztery, także przymierzamy się, jeżeli będzie słońce, w początku tygodnia przyszłego do koszenia tego żyta. I co? I, i tak to właśnie będzie wszystko tutaj przebiegało. Żyto się skosi, kombajn się tu przyprowadzi, będzie się leciało dalej z tematem, z pszenżytem, z pszenicą i później mieszanki. I pszenżyto o jarę i po żniwach. <laughs> Ale to jeszcze, jeszcze trochę. Dużo hektarów nie ma, trzydzieści około, także wiecie. Jak idzie, to idzie, ale jak nie było można kosić, bo nie było pogody, no to, to się nie kosiło, albo nie było dojrzałe. Co tu jest? Bolusy w pudełkach leżą. No i także taki vlog informacyjny i tyle w temacie. Także zapraszam do oglądania moich filmów na mój kanał, na fanpage'a Facebooka, na Instagrama rola kropka p l i co? Komentujcie, łapka w górę, udostępniajcie i trzymajcie się. <laughs> Na razie, cześć.